No wal!
Już się nagrywa.
Kroki! Faul!
Faul w ataku!
Faul ataku!
Faul ofensywy.
O, a mam oblicza? Nie, bo... Kurwa, skoro od Big Buta.
Nie możesz, bo no chodź tutaj.
Tarzają się jak w błocie.
O, git. O, trochę boli ten git.
Bo to jest twarde jak pyłem.
Chyba palca złamałem przez ten git.
A, to było dobre, Karolowi, bo...
A to ja w ogóle nic nie bolało, bo tym końcówką zostałem.
A jakbyś dostał tak... Jakby miał całą rękę w gipsie, jakby ci... To już nie ma łba. Ej, ty nie możesz.
Legal! Mogę.
No to zero na Kubę. Skop tą szmatę.
No ale atakuj.
O kurwa. <laughs> U, nie ma. A, kurwa, trafić ci nie ma. <laughs> Karol. Karol. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ale zaraz wybiorę.
Ale nie możesz chodzić.
Może.
No lepiej jak będzie. Ja sobie palca złamałem.
Drugiego.
Skrzywił.
Teraz będziesz jak Spider-Man.
Ej! No.
Spider-Man, kurwa, Błażej.
Ale chodź mnie zastąp. A nie będę. Dobra, wejdź, wejdź. Wejdź do ringu! Adrian. Ej,
Wow! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11.
7, 8, 9, 10. Bom, Kuby nie ma.
Adrian, chodź mnie zastąp. No jak ja mam z tym palcem walczyć?
Odetnij go.
Daj ci aputuję.
A putuję.
Adopcja. Ej!
Ej, już mi się zimno zrobiło, muszę kurtkę.
Błażej! A co z trąbką?
To...
Adrian, weź. Klan.
Maciek z klanu.
Adrian, no weź, ja cię nie będę nagrywał.
Kurwa, Hankazem jak miłość.
O, ale body slam.
Wow!
Nie,
Podniosę się!
Ja cię nie będę nagrywał.
bo nie mogę być brudny, nie.
No i tak będziesz brudny. No mi palec boli.
Nie.
Sędzia nie patrzy.
Cały sobie gipsu jebie.
To weź Gremlina daj mu, a
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
No jak ja mam walczyć, jak mnie palec boli?
on z Bunym. To niech Kuba będzie na przykład z Gremlinem, albo...
To ja będę z nim. No nie, Adrian wejdzie za mnie.
Nie.
A to dobra, Mateusz z nim na mnie i Bunego.
Dobra. Ja wychodzę, bo po mnie pogotowie przyjechało. Teraz.
Kto jest legalnie u was?
Ej, czy jestem za ciebie, Romana?
No ty!
Co?
Dobrze, na obiad.
A przyjdziesz?
No ja tu mogę z nim oceny. Albo z nim. No to walcz. Zrób cięcie.
Trzymaj.
Ja z nim nie walczę.
Patrz.